Witajcie, przyjaciele. Wybaczcie, że tak długo mnie nie było. Bardzo przepraszam. Rozmawiałem kilka dni temu z Markiem. Bardzo Was wszystkich pozdrawia. Tęskni chłopak niesamowicie do górek zielonych i nieba niebieskiego. I z tego co wiem, to sprawa wygląda tak. Adwokat Marka złożyła wniosek o zmianę środka zabezpieczającego z psychiatryka na terapię. I teraz po prostu czekamy na opinię lekarzy i posiedzenie sądu w tej sprawie. I zobaczymy, co z tego wyniknie. Oczywiście, jak znam życie, to wszystko potrwa. No niestety. No ale poczekamy, zobaczymy. I teraz tak, moi drodzy, ten filmik jest bardzo krótki. Po prostu, żeby wam pokazać, że żyję. Pogoda była tak tragicznie beznadziejna, że po prostu nie było sensu w ogóle cokolwiek robić na niebie. Więc za wiele materiału nie mam. Byłem niedawno na tych górkach, które tu przed chwilą widzieliście z Markiem. I nagrałem trochę materiału, nawet samolot mam jeden, ciekawą rzecz robiący. Pamiętacie te klimaty nasze? Żaby, niebo, nocka pod gwiazdami. Fajnie było. Zobaczymy, jakie w tym roku będzie lato. A teraz pokażę wam jedną rzecz. Pamiętacie to nagranie takie z tym taką smugą światła, tak? Słońca. Znalazłem coś podobnego na Instagramie, ale nie pamiętam u kogo, zabij mnie. Tutaj podrasowałem trochę, ale tu mam inną rzecz, ciekawszą. Od takiego, też z Instagrama, od tego gościa. Bardzo ładne fotki robi. I u niego podpatrzyłem jedno bardzo ciekawe zdjęcie nawiązujące do naszych przygód symulacyjnych. Temat płaskiej ziemi przycichł ostatnio mocno na internetach. Ja też się wyciszyłem, ale spokojna głowa. Jak tylko się ociepli, to ruszam do boju.
Zobaczcie, co tu się dzieje. Ileż tu informacji można wydobyć z takiego jednego zdjęcia. To jest nieprawdopodobne. Wam, starym bywalcom i specjalistom od nieba, nie muszę chyba tłumaczyć, co tutaj widać, prawda? Będziemy wracać do tego zdjęcia jeszcze wielokrotnie i kiedyś je omówimy sobie dokładnie w porównaniu z jakimś innym przykładem. A teraz dziękuję Wam bardzo. Pozdrawiam serdecznie. Nie wiem, kiedy się pojawię na kanale, ale mam nadzieję, że niedługo. Bywajcie zdrowo i szczęśliwie na ciele i duszy, jak zawsze. I powodzenia, i wszystkiego dobrego, i uściski, i buziaczki, i pa!